To jest jeden z powodów, dlaczego nigdy bym nie kupował butów przez internet. Rozmiar 45. Ja normalnie mam 43, 42. A pasują jak ulał. Szeroka w palcach, tak jak lubię i tak dalej, i tak dalej. Tylko mam zastrzeżenia. Na pewno nie kosztowały aż tyle, nie jestem w stanie to uwierzyć. Że kosztowały 250 zł. No i są niby skórzane. I ja mam takie życiowe przekonanie, że nigdy nie kupuję zamszowych butów i takich z takimi tymi, bo się zajebiście brudzą. Nie da się ich wyczyścić. Do tego jeszcze mają białe podeszwy. Totalnie to skręca. Totalnie to sprawia, że te buty nie są dla mnie i nie są w moim stylu. Ale przekonała mnie cena. Po tej ich promocji, że 50% zniżki na drugą parę wyszło jakieś 130 zł. I mam dwie pary za 130 zł. Na burkach, na bazarach to jedną parę kupisz za 60 zł gównianych butów. A to są porządne dwie pary za 130. Mniej więcej tak wyszło. Nie wiem, nie jestem przekonany do tych zamszów, do tego wszystkiego. Strasznie się to brudzi. Jeszcze białe podeszwy. Czemu oni do cholery robią te białe podeszwy? Nie mogliby czarnych tych podeszw robić? Chyba specjalnie, żeby się ubrudziło i żeby je wyrzucić. Dawno już testera nie widziałem. Na razie buty mam do chodzenia. W tych nie wiem, kiedy będę chodził. A na taką promocję to było ciężko ominąć. Tak mi się wydaje. 130 zł za dwie pary butów niegównianych. To nie jest chyba dużo. Szwy tu wystają. O, jakieś czarne. Z tej strony nie. W tym też nie. W tym też nie. To czemu tu wystają? Nie wiem, nie podobają mi się w ogóle. Tylko pieniądze mnie przekonały. No i co z tym rozmiarem też właśnie. Niby są 45, a ja noszę 43. Dlatego nigdy bym nie kupił butów przez internet.